Takie pranki przygotowaliśmy dla Ciebie dzisiaj. Pranków nigdy nie bywa za dużo. Na wakacjach trzeba dobrze odpocząć i świetnie się bawić z przyjaciółmi. Rób pranki i pisz w komentarzach, jak zareagowali Twoi przyjaciele.
Twoja przyjaciółka jest zbyt ciekawa? Przygotujemy oryginalny prezent, który z pewnością będzie chciała zobaczyć, ale czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziała. Potrzebujemy kilku czekoladowych batoników, kładziemy je na talerz i wkładamy do mikrofalówki na piętnaście sekund. Czekolada się rozpuściła, teraz z niej można lepić. Łączymy batony w ten sposób, już coś przypominają. Dodajemy ostatni, wygładzamy. Podobieństwo wyjątkowe. Wkładamy nasze dzieło do lodówki. Gdy stwardnieje, można włożyć do małego pudełka. Odkryła ciekawe pudełeczko i myśli, że nikt jej nie widzi. Obserwujemy dyskretnie, tego nie można przegapić. Jaki horror, skąd się to wzięło? Wygląda bardzo naturalnie, tylko zapach zdradza. Oto cała tajemnica, papierek od batonika czekoladowego. Okropny prank, nie sądziłam, że jej wystarczy cierpliwości, by to zrobić. Nawet nie powiesz, że kiedyś to było batonikiem czekoladowym. Nieodwzajemniony prank? Żarty z napojami to jedna z naszych ulubionych. Wsypujemy do szklanki paczkę galaretki. Wybieramy jasno-czerwoną. Zalewamy gorącą wodą i dobrze mieszamy. Wkładamy do lodówki do całkowitego zastygnięcia. Wygląda jak szklanka soku lub kompotu, ale szklankę można przewrócić i zawartość pozostanie na miejscu. Przenosimy dwie identyczne na widok szklanki. W jednej jest galaretka, w drugiej sok takiego samego koloru. Sobie bierzemy sok, a przyjaciółce dajemy drugą szklankę. Ona jak zwykle zajęta jest swoim telefonem i nie od razu zauważa haczyk. Cóż, przynajmniej się uśmiechnęła i zwróciła wreszcie na mnie uwagę. Ale nie myśl, że ujdzie ci to na sucho. Przygotowałam prawdziwą kinder niespodziankę. Roztapiamy czekoladę w mikrofalówce lub w kąpieli wodnej. Potrzebujemy pustego jaja. Jak wydmuchać z niego zawartość, mówiliśmy w naszym wielkanocnym wideo.
Pokrywamy je roztopioną czekoladą. Wkładamy do lodówki, aby czekolada stwardniała. Zawijamy w folię. Nasze czekoladowe jajko z niespodzianką jest gotowe. Co za przyjemność obserwować, jak ona delikatnie zdejmuje folię. Przecież ona ma nadzieję, że będzie delektować się czekoladą, a potem znajdzie wewnątrz śmieszną zabawkę. Kęs i od razu zdaje sobie sprawę, że coś jest nie tak. Skorupa od prawdziwego jaja. Oto niespodzianka. Nie to, czego się spodziewała, ale zawsze zabawa.
Przyjaciółka często bierze twoje kosmetyki i nigdy nie oddaje. Czas jej dać nauczkę. Wyjmujemy z pojemnika stary balsam domowej roboty, którego już nie używasz. Roztapiamy w mikrofalówce piętnaście sekund lub w kąpieli wodnej. Wsypujemy. Tyle w zupełności wystarczy. Mieszamy. Papryka ostra mielona nadaje balsamowi pomarańczowy odcień. Podkręcamy środek do pokrywki. Wlewamy balsam. Wkładamy do lodówki, aby zastygł. Balsam zastygł. Można składać pojemnik. Z różowatego przemienił się w pomarańczowy, ale kolor w tym przypadku nie ma znaczenia, najważniejsza jest zawartość. Teraz można go oddać przyjaciółce i nie czekać, kiedy odda. Wygląda na to, że jej się nieszczególnie podoba naturalnie powiększenie ust za pomocą papryki. Ten środek ma skutki uboczne, strasznie piecze. Mało tego, doprowadza do furii. Muszę w odwecie zrobić jeszcze jeden prank. Moim ulubionym zajęciem jest podmiana przyborów biurowych. Mamy zwykłą gumkę. Doskonale zmazuje ołówek. Bierzemy frutellę. Dwa cukierki wystarczą. Dostajemy gumkę. Rozwijamy cukierki. Wkładamy obie frutelle do opakowania od gumy. Wygląda bardzo wiarygodnie, ale żadnych śladów nie usuwa. Jak przykro, czy nie przykro? Nadszedł czas, aby poczęstować przyjaciółkę klejem, a raczej tym, co będzie w pojemniku spod kleju w sztyfcie. Wykręcamy klej do końca i wyjmujemy go z pojemnika. Czyścimy pojemnik. Szydłem wydostajemy klej z zaślepki. Dokładnie myjemy pojemnik, aby usunąć wszystkie pozostałości kleju. Żelkę trochę przyciskamy i wstawiamy zamiast kleju do sztyftu. Dodajemy jeszcze cukierka.
W drugim pojemniku umieścimy fruitelle. Sklejamy razem kilka cukierków w różnych kolorach. Zatłaczamy je do pojemnika spod kleju. Odrywamy zbędne. Zobaczmy, co mamy. Świetnie! Nasz cukierkowy klej wysuwa się i chowa, jak prawdziwy klej. Pozostaje tylko założyć zaślepkę. Bierzemy klej z cukierkiem i jakby przy okazji odgryzamy kawałek. Koleżanka na początku się krzywi, nie rozumiejąc, jak można jeść klej. Zaproponuj jej taki sam. Aha, jej się podobało.
Najbardziej na świecie moja przyjaciółka boi się pająków, nawet malutkich. Zrobię jej lunch z niespodzianką. Wygląda zupełnie jak żywy, a tak naprawdę zrobiliśmy go sami. Zginamy drut. Obcinamy. Przygotujemy kilka takich odcinków na łapki. Na kawałek folii plastikowej wytłaczamy dwie krople kleju na gorąco. Jedną większą, drugą obok mniejszą. To będzie tułów i głowa pająka. Podgrzewamy drut, wkładamy łapkę w tułów. Z każdej strony robimy po trzy. Malujemy pająka czarnym lakierem do paznokci. Słodziak czarniutki, błyszczący, przepiękny, po prostu śliczny. Sadzimy go na kanapkę i zamykamy pudełko. Proponujemy przyjaciółce posiłek. Przezornie zostawiamy ją samą. Otwiera pudełko. Dobrze, że chociaż nie zawrzeszczała na cały park. Kanapka pozostała nietknięta. Mogę zjeść ją sama. Pyszne! A w łazience na kogoś czeka wyjątkowa pasta do zębów. Wyciskamy zawartość, aby opróżnić tubkę. Aby wypełnić ją kremem, wykorzystamy strzykawkę cukierniczą. Krem taki biały, jak i pasta do zębów. W kolorze i konsystencji nie do odróżnienia. Teraz musimy niezauważalnie podmienić. Uwaga, idzie myć zęby. Coś jest nie tak. Zapach jakiś podejrzany. To chyba pasta wzmacniająca dziąsła. O nie, co to jest? Po raz kolejny nabrałam się na jej głupie żarty. To jakiś koszmar. Szybciej umyć usta. Lubisz błyskotki i konfetti? Wtedy najwyższy czas przygotować małą niespodziankę moim ciekawskim koleżankom łakomczuszkom. Odcinamy dno pudełka, przygotowujemy jaskrawą etykietę, na przykład od ciasteczek Oreo. Przyklejemy na widocznym miejscu. Stawiamy pudełko na plastikową matę lub tekturkę. Napełniamy błyskotkami, lekkimi kostkami styropianu, posypujemy brokatem i konfetti. Zaklejamy taśmą. Lepiej umieścić je wysoko na półce lub w szafie. Koleżanka zauważyła pudełko z barwnym logo. Postanowiła sprawdzić, czy jest całe wypełnione jej ulubionymi ciastkami. Niespodzianka! Tego się widocznie nie spodziewała.
Dobra, już wiem, jak cię zaskoczyć. Wydaje mi się, że ten słodki croissant będzie jeszcze smaczniejszy, jeśli polać go klejem P V A. Jesteś zdziwiona? Może chcesz spróbować? Ciekawość jest silniejsza, a teraz dowiemy się, co tam jest w środku. Wlewamy mleko skondensowane, z wyglądu jest bardzo podobne do kleju P V A. Można również użyć mlecznego syropu lub czegoś słodkiego do tego samego koloru. Przy okazji croissant był naprawdę pyszny. Kontynuujemy prankowe starcie. Czy twoja przyjaciółka zawsze pije herbatę z cytryną? Zaproponuj jej swoją cytrynę. Dobrze ściskamy cytrynę w ręce, aby puściła sok. Wciągamy go do strzykawki ile się da. Nabieramy do strzykawki niebieski barwnik. I nasycamy kolorowym płynem naszą cytrynę. Im więcej farby, tym bardziej intensywny będzie kolor. Chciałaś cytrynę do herbaty? Częstuj się! Najprzyjemniejszy moment złapać zagadkowe spojrzenie przyjaciółki i udawać, że o niczym nie wiesz. Najważniejsze teraz, aby nie dać się złapać na własny żart. Ja też przygotowałam wyjątkowy owoc. Bierzemy banana i jaskrawy barwnik spożywczy. Nabieramy do strzykawki wiśniowy płyn. Teraz trzeba wypełnić nim owoc po brzegi. Po prostych manipulacjach można zaproponować banan przyjaciółce, ona przecież tak je kocha. Obserwujemy reakcję, kolor i naprawdę przeraża. Takiego banana jeszcze nie widziała. Uwielbiam pranki z jedzeniem, po prostu nie mogę się powstrzymać i te pyszne truskawkowe jogurty mi pomogą. Delikatnie otwieramy opakowanie, ostrożnie nie uszkodź pokrywy, jeszcze nam się przyda. Jogurt zjadamy lub wykładamy do filiżanki, aby zjeść później. Pusty pojemnik należy dokładnie umyć i pokrywkę też. Zamiast jogurtu bierzemy majonez. Wkładamy go do pojemnika. Mamy opakowanie jogurtu truskawkowego, dlatego bierzemy truskawkę. Rozcinamy jagodę, kroimy na mniejsze kawałki, dodajemy majonez, mieszamy, przyklejamy pokrywkę klejem uniwersalnym. Wygląda jakby dopiero ze sklepu. Koleżanka nie wyczuje podstępu. Nie zostawiamy na długo w lodówce, a od razu częstujemy. Truskawkowy, twój ulubiony, jest w nim bardzo dużo jagód, sama często taki kupuję. Coś nie tak? Z moim jogurtem wszystko jest w porządku. Przykro mi, że zostałaś głodna. Może chcesz mojego? Już nie? Do następnego pranka potrzebujemy szerokiej, przeźroczystej taśmy klejącej. Mocujemy go do futryny. Można przymocować kilka pasów. Najważniejsze, że można to zrobić bardzo szybko, a to znaczy, że koleżanka nic nie zauważy. Pozostało czekać na jej przyjście, aby spojrzeć na reakcję.
Ach tak, ja też znam sztuczkę z drzwiami. Zajmie to trochę więcej czasu. Potrzebujemy dwustronnej taśmy, mocujemy kawałek taśmy do ściany na wysokości klamki, przyklejamy kulkę. Na klamce też mocujemy kawałek taśmy samoprzylepnej. Bierzemy pineskę, przyklejamy do klamki i można wołać. Idę! Bum! O mój Boże, co to jest? Ale się przestraszyłam. Nie zapominamy, że każdy ma swoje słabostki, które można wykorzystać. Potrzebujemy pisaka, papieru i telefonu. Otwieramy zdjęcie ogromnego żuka na cały ekran. Na wierzchu kładziemy karteczkę. Obrysowujemy, robimy dwa różne obrazki. Malujemy żuki na czarno. Delikatnie wycinamy. Mmm, jak żywe. Przemocujemy chrząszczy z wewnętrznej strony klosza lampy. Rozkręcamy lampę, zdejmujemy klosz. Wygodniej kleić za pomocą taśmy dwustronnej. Naklejamy go na czarną stronę. Jeden już jest. Drugiego przyklejamy naprzeciwko. Składamy lampę. Najważniejsze to efekt zaskoczenia. Wynik będzie dwa razy lepszy, jeśli wziąć lampę podłogową na zdalnym sterowaniu. Jeśli już straszyć, to straszyć na dobre. No to popracujmy nad jej środkiem do demakijażu. Butelka pozostanie pełna, lecz ona nie będzie w stanie wycisnąć z niej ani kropli. Potrzebujemy folii spożywczej. Odrywamy kawałek. Całkowicie zdejmujemy nakrętkę, zamykamy butelkę folią i wkładamy nakrętkę z powrotem. Delikatnie obcinamy zbędne krawędzi, aby folia była niewidoczna. Sprawdzamy, jak działa. Świetnie. Teraz skorzystać z tego środka będzie niełatwo. Po kilku próbach zrozumie, że nabrałam ją. Kanapka z serem to ona lubi. Bierzemy zapakowany plasterek sera topionego, obcinamy nadmiar folii, smarujemy chleb masłem, kładziemy zapakowany ser, przykrywamy drugim kawałkiem chleba. Śledzimy jej poczynania głodnym spojrzeniem. Teraz, jak gdyby przez przypadek, zostawiamy kanapkę i wychodzimy. Po pierwszym ugryzieniu wszystko staje się jasne. Bardzo prosty prank, ale skuteczny. Musimy zatwierdzić sukces i wymyślić coś jeszcze, na przykład poczęstować ją bardzo nietypowymi cukierkami Raffaello. Potrzebujemy majonezu, twarogu i trik się nie powiódł, jeszcze raz. I wiórki kokosowe. Dodajemy do twarogu kilka łyżeczek majonezu. Bierzemy czosnek. Dwóch ząbków wystarczy. Wytłaczamy w twaróg. Dobrze mieszamy. Mamy ostrą, oryginalną przekąskę. Otwieramy paczkę Raffaello i wyjmujemy cukierki. Uwalniamy papierki. Słodycze można zjeść, ale opakowanie nam się przyda.
Bierzemy łyżkę ostrego twarogu. Obtaczamy w wiórkach kokosowych, tworząc kulkę. To jest to! Wygląda dokładnie tak, jak słynne czekoladki Raffaello. Umieszczamy kopie w papierkach po cukierkach. Cztery sztuczki są gotowe. Można układać w opakowaniu. Zaklejamy klejem na gorąco. Jakby opakowanie nigdy nie było otwierane. Pozostało czekać, kiedy ona spróbuje naszych cukierków z czosnkiem. Jedynie, co może je wydać, to zapach. Nieoczekiwany obrót. Wygląda na to, że koleżanka lubi nie tylko słodycze. Nie zapomnij subskrybować nasz kanał. U Ciebie kliknięcie dzwonka, a u nas nowy film. Do zobaczenia na kanale Trum Trum.